Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca Izraela, Bliskiego Wschodu, że dojdzie tam do wybuchu wojny. No właśnie, dzisiaj przepowiednia, która dotyczy Izraela, Turcji, Grecji, NATO, no bardzo dużo tak naprawdę wizji przepowiedni dotyczących wybuchu wojny. No właśnie, kto z kim, po co i jak, jaką rolę tutaj odegra Izrael, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. No, na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, a także komentarz jasnowidza do tych wydarzeń, które mają miejsce współcześnie. Takim wydarzeniem jest chociażby to, że Izrael porozumiał się z Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi oraz Bahrajnem, tak? No, dla nas byśmy powiedzieli, no i co z tego tak naprawdę, że się porozumiał, nawiązał stosunki dyplomatyczne oczywiście przez Stany Zjednoczone. Jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że to nie jest kwestia przypadkowa, że zanim dojdzie do wybuchu wojny, Izrael chce mieć pakty porozumienia z różnymi krajami arabskimi w ten sposób, gdyby doszło na przykład do wybuchu wojny, żeby zapewnić te państwa, że te państwa są bezpieczne, gdyby na przykład doszło do wybuchu wojny. No wiemy tak, chociażby tutaj Bliski Wschód, konflikt na, in, na linii Izrael kontra Iran. Na dobrą sprawę teraz praktycznie ten konflikt został przyjęty przez Stany Zjednoczone, ale podstawą tego konfliktu to był Izrael kontra Iran. No i mogłaby być obawa tak naprawdę ze strony, ze strony innych krajów arabskich, czy na przykład ten konflikt nie wyleje się na kolejne praktycznie państwa arabskie, nie dotknie kolejnych państw. No i Izrael na przykład szuka porozumień, szuka tutaj dyplomacji z, z, z tymi państwami, którymi wcześniej nie było im po drodze. No właśnie, tutaj właśnie jasnowidz mówi, że Izrael porozumiał się ze Zjednoczonymi Arab- Emiratami Arabskimi, z Bahrajnem, oczywiście poprzez amerykańską dyplomację. No i właśnie jasnowidz mówi, że to jest praktycznie drugie dno. I jasnowidz mówi do, dosłownie w ten sposób: Izrael zrobi wszystko, by mieć dobre stosunki dyplomatyczne na Bliskim Wschodzie. Tutaj chodzi o Iran i Syrię. Zanim dojdzie do wojny, Izrael chce mieć pakty z krajami arabskimi, tak żeby te państwa czuły się, że będą bezpieczne, gdyby doszło na przykład do konfliktu w Iranie czy też Syrii. Mało tego, jasnowidz Jackowski wskazuje też na kwestię Turcji i Grecji. Turcja, która ma tutaj odegrać kluczową rolę, ale na czyjeś zlecenie. Także my będziemy myśleli, że Turcja jest taka niedobra i zła, a to się okaże, że Turcja wykonuje tak naprawdę czyjś plan, który został narysowany, który został po prostu powierzony Turcji. No i tutaj jasnowidz mówi w ten sposób, że Turcja chce wydobywać gaz na terenie, który należy do Grecji. I to jest tak naprawdę osią niezgody, tak, jeśli chodzi o te dwa państwa. No i nawet tutaj włączyła się do tego Unia Europejska, która wzywa do rozmów, do negocjacji, jeśli chodzi o Turcję. Pytanie, czy rzeczywiście to jest jakby podstawa tego, że Turcja rzeczywiście ten gaz chce wydobywać, czy to nie jest po prostu pretekst do tego, żeby na przykład doszło do konfliktu między Turcją a Grecją.
No właśnie, no i tutaj, że to może być praktycznie według jasnowidza Jackowskiego pretekst do ustawienia wojsk, tak, ale te wojska mogą zostać wykorzystane, jeśli chodzi o Bliski Wschód, zupełnie w innym konflikcie. Czyli ustawienie tak naprawdę wojska tureckiego w pobliżu Grecji, no to by budziło tak naprawdę tutaj tak kontrowersje i byłby apel ze strony Grecji tak do NATO, do Unii Europejskiej, że Turcja chce nas zaatakować, a tak naprawdę to jest zasłona dymna, że Turcja chce po prostu przegrupować te wojska, stworzyć taką bazę, a zupełnie wykorzystać ją do innych działań, tak, do zupełnie innych działań. No i kolejna sprawa to jest to, że właśnie ten, ten, ten sprzęt wojskowy, żołnierze mogliby zostać wykorzystani na Bliskim Wschodzie, gdyby doszło do konfliktu. Mało tego, tutaj jasnowidz Jackowski wskazuje na pewien fakt bardzo ważny, a mianowicie Turcja, która kupiła sprzęt wojskowy od, Rus- od Rosji. No i to jest mega praktycznie kontrowersyjne, to jest bardzo kontrowersyjne, z tego względu, że Turcja jest w NATO, jest drugą praktycznie siłą liczącą się, jeśli chodzi o NATO, bo po amerykańskiej, tak na dobrą sprawę. I no, Turcja, będąc w NATO, powinna kupować sprzęt praktycznie od członków NATO, natomiast kupiła sprzęt wojskowy od Rosji. Zdaję sobie sprawę, że nie wszystko można kupić od państw, które są w NATO, tak? Natomiast no, wygląda to dosyć dziwnie. Ja zawsze mówię taki przykład, tak, no, tak na przykład by doszło do wybuchu wojny i podczas tej wojny zrzucono by bomby, które zostały produkowane w Polsce. Na Polskę by rzucono po prostu bomby, które zostały na przykład produkowane w Polsce. No, byłoby to dziwne, tak? Bomby stworzone przez Polaków, wyprodukowane w polskich fabrykach, zostałyby kupione przez na przykład przez pa- państwo, które by, które by kupowało to w stanie pokoju, a później wykorzystałoby w stanie wojny i rzucałoby na, na tutaj bomby. No, dziwna troszeczkę sprawa. Poza tym pytanie tutaj, czy nie jest konflikt interesów, czy rzeczywiście Turcja może sobie na to pozwolić, czy że, że kupuje sprzęt wojskowy od Rosji. No i też kwestia taka, jakby, czy Turcja nie ma obaw, bo na przykład zobaczmy sobie na myśliwce. Myśliwce są bardzo drogim sprzętem wojskowym, to jest oczywista sprawa. E, tak, no cały po prostu mechanizm, który tam funkcjonuje, me, me, metale, które są użyte do, do budowy takiego myśliwca, technologia, ale najważniejsza kwestia to jest praktycznie komputer pokładowy, to co się znajduje w tym komputerze pokładowym. I na przykład Chińczycy już bardzo szybko doszli do tego, że nie będą zamawiać myśliwców od innego państwa, ponieważ może tam być zainstalowane, mogą być programy szpiegowskie, które będą podawać bazę albo po prostu będą podawać informacje, gdzie taki po prostu myśliwiec leci, co się z nim dzieje i tak dalej, tak? I zaczęli po prostu Chińczycy produkować sami swoje myśliwce w oparciu o swoje konstrukcje. No i tutaj też, czy nie ma takiej obawy ze strony na przykład Turcji, która kupuje sprzęt wojskowy rosyjski, że na przykład ten sprzęt może być w jakiś sposób namierzony, czy może po prostu być tam jakiś G P S zamontowany. No ja mówię to oczywiście tak jako, jako laik, tak, no nie jestem jakiś inżynierem, specjalistą, natomiast wiemy o tym, że no, nawet samochody zwykłe po prostu mają G P S, nawet w rowerach można zainstalować G P S, e, tak, e, są lokalizacje, żeby telefon odnaleźć, a co dopiero po prostu w sprzęcie wojskowym.
No ale to jakby inna sprawa, tak, to też pokazuje, jak są interesy, biznesy, to bez znaczenia, czy po prostu ktoś jest w, w pakcie, porozumieniu, czy też nie. Rosja kupuje sprzęt wojskowy, znaczy Turcja kupuje sprzęt wojskowy tam, gdzie im wygodnie, tam, po prostu tam, gdzie wolą. Natomiast no, inne państwa też po prostu jakby nie podnoszą tego tematu, bo boją się krytyki ze strony Turcji, ale jest to dosyć kontrowersyjne, tak, jest to dosyć kontrowersyjne. No właśnie. I tutaj jasnowidz Jackowski mówi o tym, że te wojska, które niby są, czy mają po prostu być gotowe na walkę z, z Grecją, tak naprawdę, gdzie, gdzie podstawą do tego konfliktu byłby ten gaz właśnie, okazałoby się, że tu zupełnie o coś innego chodzi, że na przykład te wojska zostałyby wykorzystane na Bliskim Wschodzie, na, na Bliskim Wschodzie w innym konflikcie, na przykład w Iranie czy tutaj w Syrii. Tak to właśnie pro, prognozuje jasnowidz Jackowski, tak, jeśli chodzi o przyszłość. No i też jasnowidz Jackowski jeszcze przed wybuchem, który miał miejsce w Libanie, w Bejrucie, na początku chyba tego roku, dwa tysiące dwudziestego roku, mówił, że dojdzie do wybuchu, dużego wybuchu w pobliżu Izraela. No i Liban, Bejrut znajduje się w pobliżu Izraela i mówił, że to będzie właśnie wybuch taki jakby, jakby po prostu bomby atomowej. I to rzeczywiście miało miejsce. No media podają, że to była saletra amonowa, ale ten wybuch, który miał miejsce, bez względu na to, co to, na to, co to było, rzeczywiście przy, przypomina wybuch bomby atomowej, oczywiście w zdecydowanie mniejszej skali rażenia, tak? Chociaż ta skala rażenia i tak była duża, tak? No przerażające były te filmiki, jak na przykład wybie-, wy-, wybuchały szyby w szpitalach, ludzie po prostu były, albo byli, ludzie byli w mieszkaniach, w domach, tu szyby po prostu wy-, tak w budynki się za-, zawalały, a szyby po prostu w szpitalach w, w, po prostu powietrze tak wbijało praktycznie w pacjentów i tak dalej. Przerażająca sprawa. Natomiast to, co mówi jasnowidz Jackowski, też się sprawdziło, tak, jeśli chodzi o ten Liban, Bejrut, rzeczywiście w pobliżu teraz Izraela. No i pyta-, pytanie też jest takie, czy rzeczywiście dojdzie do eskalacji tego konfliktu między Izraelem a tutaj Stanami Zjednoczonymi, czy też właśnie, znaczy Izraelem a Iranem, czy też po prostu Stanami Zjednoczonymi a Iranem, czy po prostu ten konflikt będzie miał miejsce w innym miejscu, jeśli chodzi o Bliski Wschód. No właśnie, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. No, wiadomo, że te relacje między Iranem a Izraelem są nieciekawe, tak? Zresztą po prostu przywódcy tutaj duchowi Izraela, znaczy Iranu, mówili w ten sposób, że są w stanie w, w kilka chwil praktycznie zrzucić bombę atomową na Izrael i nastąpi koniec tego państwa, tak? No, um, oczywiście to były po prostu, to były po prostu jakby zapowiedzi publiczne, przerażające tak naprawdę, e, oby do tego nigdy nie doszło. Natomiast to też nie jest tak, że Izrael jest bezbronny, pamiętajmy o tym, e, ma wsparcie, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to, że jest po prostu tym państwem, Izrael zdaje sobie sprawę ze swojego niekorzystnego położenia, więc też ma tutaj świetny wywiad, jest świetnie przygotowany, to nie będzie wcale po prostu takie proste, tak? E, I nawet gdyby został zniszczony Izrael, no to też nie będzie oznaczało koniec tego państwa, bo ponieważ to państwo bardzo szybko się odbuduje.
Natomiast rzeczywiście Iran no tutaj no, przyciąga sprawę na, ost- na ostrze noża, tak? Tutaj mogą być nieciekawe rozwiązania, zwłaszcza że jasnowidz Jackowski prognozuje, że kluczowe wydarzenia będą mieć miejsce jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. Mówi o dwóch ogniskach zapalnych i za trzecim razem praktycznie dojdzie do kontrataku, czyli dwa ataki, za trzecim razem dojdzie do kontrataku. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Trzymajcie się, cześć.